Dzisiaj w liturgii ważna uroczystość niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny, więc jeśli masz dłuższą chwilkę, to postaraj się dzisiaj wziąć udział w Eucharystii, bo w niej dzieje się to, o czym mowa w Ewangelii o zwiastowaniu, kiedy Archanioł Gabriel przychodzi do Maryi obwieścić jej, że zostanie matką Syna Bożego o imieniu Jezus, czyli Jahwe Zbawia. To właśnie dzieje się też w Eucharystii, kiedy wypowiadane są słowa konsekracji i na ołtarzu znowu słowo staje się ciałem, tak jak stało się nim w łonie Najświętszej Maryi Panny. Ale ta uroczystość to też jest dla nas sposobność do tego, żebyśmy odczarowali postać Maryi i oddawali jej cześć w sposób zdrowy i właściwy, mając ciągle przed oczyma Chrystusa, bo to On ma być w centrum naszej wiary. Jest taka pierwotna pokusa czy tendencja w wierze, żeby przypisywać Maryi cechy boskie. I w tym momencie Matka Boża może stać się trochę uosobieniem Matki Ziemi. Oddajemy jej kult o różnych porach roku, wysławiamy ją jako tę, która rodzi, przynosi na świat Boga i to wszystko, co jest wieczne, zrodziła nas do wiary. I Maryja staje się taką rodzicielką całego wszechświata w pewnym momencie. Owszem, ona jest nazywana królową nieba i ziemi, ale musimy pamiętać, że to wszystko, te wszystkie tytuły, ta cała cześć jest ze względu nie na nią, nie na jej zasługi, choć były wielkie, ale ze względu na osobę Jezusa Chrystusa, który człowiekiem stał się przyjmując ciało właśnie z Maryi Dziewicy. My tymczasem na Maryję nieraz patrzymy jak na kogoś z innego świata. Owszem, ona była przygotowana przez Boga Jego łaską. Niepokalane poczęcie o tym świadczy, że Bóg od początku zaistnienia Maryi na tym świecie przygotowywał ją do tego, by była zdolna powiedzieć tak, kiedy przyjdzie do niej anioł. Ale Maryja jest, jest człowiekiem. I widzimy to mocno w tej rozmowie z Archaniołem Gabrielem, kiedy ta bystra dziewczyna z Nazaretu, bo Maryja bardzo jest bystra, widać to w tej rozmowie, ona zadaje konkretne pytania, pytania bardzo e, praktyczne.
Dobrze, Archaniele Gabrielu, przychodzisz do mnie z taką wielką nowiną, że mam stać się matką Syna Bożego, który nosi imię mówiące już wszystko. Jahwe jest zbawieniem, Jezus. Ale jak to się stanie, skoro ja nie znam męża? Jak to konkretnie, jak w praktyce będzie to wyglądało? Jest to pytanie, które powinno się zrodzić w człowieku, kiedy styka się z tajemnicą przerastającą jego myślenie. I Maryja nie boi się tego pytania zadać. Nie dlatego, żeby robić problemy, ale ona chce przyjąć tę prawdę o Bogu wcielonym całą sobą, nie tylko udostępniając Bogu swoje wnętrze fizyczne, dając Mu swoje łono, ale także otwierając przed Nim swój umysł i swoje serce. Maryja przyjmuje Boga całą sobą. Nie jest więc tylko tą, przez którą wszedł na świat Syn Boży, nie jest tylko bramą dla Syna Bożego, ale jest też bramą dla Jego słów, dla Jego czynów, dla wszystkiego, co, co On będzie robił. I dlatego też Maryja otaczana jest przez nas czcią i to w sposób taki bardzo instynktowny, bo widzimy w niej kogoś, kto ma być dla nas wzorem, wzorem otwarcia się na to, co Bóg przynosi do naszego życia. Tak patrzmy więc na Maryję. Ona jest bramą dla Syna Bożego, który przychodzi na świat, ale, ale też jest bramą, przez którą my możemy wejść na spotkanie z tym Synem. A brama ma to do siebie, że człowiek się w niej nie zatrzymuje, bo jeśli chce wejść do jakiegoś miejsca, to brama jest czymś, co jedynie się mija i idzie się dalej. Jest ważna, bo oddziela to, co boskie od tego, co ludzkie, ale jest jedynie bramą. Jest punktem stycznym między Bogiem a, a światem, który stał się domem dla Syna Bożego. Czcimy więc Maryję z całego serca, ale miejmy przed oczyma zawsze Chrystusa, bo to, że jej poczęcie było niepokalane, to znaczy wolne od grzechu pierworodnego, nie jest jej zasługą, ale jest darem danym z góry od Boga, żeby przygotować jej umysł, jej serce, jej ciało na tak wielką tajemnicę, której my do dzisiaj nie potrafimy całkowicie zgłębić.